O, dzień dobry, witamy kolejnego uczestnika siódmej edycji wyzwania Pizzerii Al Forno. Oczywiście kamera postanowiła zgubić ostrość. Już to postaramy się naprawić. Moment. Jak na złość. Dobrze, tak czy siak, witamy pana na kole Al Forno, w naszym nowym formacie. Czy może pan ewentualnie pomachać? <laughs> Bo po prostu kamera nam zgłupiała.
Halo, łapie ostrość?
E, sekunda. Mały falstart. No, co jest? Jeszcze przed chwilą było dobrze. Okej, może za chwileczkę złapię. E, tak czy siak, e, na początku witamy jeszcze raz pana na e, właściwie pierwszego uczestnika naszego koła Al Forno. Na początku wytłumaczę, jakie są zasady dla tych, którzy nie wiedzą, bo jest to pierwsze wyzwanie tego typu. Pan na początku ma do wyboru siedem kart przed sobą z przypadkowej siódemki, tak zwanej. A momencik, bo chyba nie złapię tej ostrości, jak na złość. Muszę talerzyk przyłożyć chyba. No głupieje, no kamera głupieje, po prostu zgłupiała. Może od tej temperatury. Jakby pan przytrzymał na chwilę talerzyk, może <laughs> coś to da. No, nie chcę złapać ostrości. No nic, yy, spróbujemy może wyłączyć i włączyć kamerę.
Nie.
A, już sekunda.
Wszystko przeciw mnie.
No i znowu to samo, no. O, jest, dobra, okej, mamy to. Dobrze, więc w takim razie wracając do tego, co mamy zrobić. Więc przed sobą ma pan siedem kart, w których jest do wyboru. Do pola czat decyduje, które jest dość istotne tutaj na tym kole. Mamy tak, pierwszą kartą jest natychmiastowe zakończenie wyzwania, co skutkuje przegraną. Drugą kartą jest zakręcenie kołem ponownie. Trzecia karta to jest wygrana powiększona jest o dwieście złotych. Czwarta karta to jest, są dwie minuty przerwy dla uczestnika. Piąta karta to jest minus pięćdziesiąt procent od wygranej. Szósta karta to jest nasz sos Scorpion Sting, który jest tutaj na stole jako upominek. I siódma karta to jest minus siedem minut czasu wyzwania. To za chwileczkę będziemy losowali. Przy okazji też wytłumaczę, co jest na kole, więc tak, na kole mamy pole czat decyduje, o którym właśnie przed chwilą yy, wspominałem. Z tych dwóch kart, które pan wylosuje, będziemy mieli głosowanie na czacie, jeżeli uda się wylosować pole czat decyduje i czat będzie wtedy decydował, co, jaki będzie pana los. Później mamy pole kawałek mniej. Pan po prostu rezyg-, znaczy rezygnuje, oddaje jeden kawałek, może być więcej jak się trafi.
Później mamy pole większa wygrana, jest to dwieście złotych więcej do wygranej, która jest bazowa tysiąc złotych w tym formacie. Kolejne pole to jest szklanka mleka. Szklanka mleka jest to dwieście mililitrów mleka, które należy wykorzystać w dowolnym momencie, ale jeżeli ktoś już wykorzysta, no to trzeba, trzeba je wypić w całości. Później mamy minus pięć minut do czasu wyzwania, który wynosi trzydzieści minut, tak samo w tym formacie. Sos do pizzy do wyboru, można wybrać sos czosnkowy, ketchup, ewentualnie pomidorowy. Jeżeli ktoś wylosuje, to musi też to wykorzystać w całości po otrzymaniu tego sosu. Mamy pole puste pole, które po prostu nic, nic nie daje. Uczestnik traci pieniądze, bądź jeżeli to jest pierwsze losowanie, to yy, po prostu nic nie traci. I ostatnim polem jest dodatkowy czas, są to trzy minuty na kole, które do trzydziestu minut są doliczane. Ok, więc myślę, że chyba mamy to. W takim razie poproszę Pana o wylosowanie dwóch kart, a ja wtedy zabiorę je i pokażę je do kamery.
Mogę je sobie jeszcze pomieszać?
No, jak Pan chciał, no to nie ma problemu, tylko... Okej, dobra, no to możemy pomieszać, nie ma problemu.
Żeby, tak, żebym nie widział.
Mhm.
Zresztą no to takie, że ciężko, ale i tak na ślepo wybieram to. Dobra.
To proszę po prostu dwie wysunąć, ja sobie je zabiorę. Okej, w takim razie ja zabieram, od razu je pokażemy do kamery. Więc mamy najpierw to i mamy to. Okej, dobra. Resztę zabieram.
Pewnie jak na złość koniec challenge'u i jeszcze minusowy czas.
Zobaczymy. Ok, to sobie od razu zabiorę. Więc tak, od razu też zapytam, bo mieliśmy tą mały wstęp. Skąd Pan przyjechał, jakie jest doświadczenie z ostrym jedzeniem, jakiś cel w tym wyzwaniu, który by Pan chciał osiągnąć?
E, Przyjechałem z Olsztyna. Doświadczenie: ostry kebab, ostry burger i burrito.
Jak ostre?
dwa i pół miliona. Burrito miało pięć. Z tym, że z burrito nie podołałem, ale burgera i kebaba zjadłem.
Mhm. Mhm.
E, Cel? Spróbować się w sumie.
Okej.
Może się uda wygrać. Ale
Ale doświadczenie jest, więc...
jakieś jest, ale też nie chcę jakoś e, się chwalić bardzo, bo to ugryzę raz i skończę.
Okej. Rozumiem. No, może się tak zdarzyć, no, no wiele osób tak skończyło, ale no tak jak zawsze powtarzamy, każdy może przyjść, nieważne czy z doświadczeniem, czy bez, może spróbować. My nie będziemy kogoś dyskryminować z tego względu. Można też od razu ubrać rękawiczki, jako że jest gorąco, to może to być też wyzwanie samo w sobie. Bo pizza za chwileczkę będzie na stole. Za chwileczkę też będziemy kręcić kołem. Same kozaki mocni w gębie tylko na czacie. No, tak to niestety wygląda, ale to jest internet, każdy może komentować.
Ja po papryczce chili na Ojomie byłem tak piekła morda, ok? <laughs> W porządku. No chili jest troszeczkę ostre, ale no przy tym, co tu jest na stole, to nawet nie ma porównania. Przy okazji zachęcamy do zapisów, jeżeli ktoś by chciał się spróbować, mimo temperatury, która jest i w lokalu, i na zewnątrz, to zapraszamy serdecznie do zapisów na stronie internetowej. Tam można znaleźć wszelkie informacje. Dajesz doświadczenie, masz, trzymam kciuki ziom. No, doping mimo wszystko jest.
Dziękuję.
Niestety ankiety na czacie nie zrobimy, bo ona jest zarezerwowana na czat decyduje. Więc tu jest ten minus. Niestety YouTube ogranicza, jest tylko jedna ankieta na, na jedną transmisję.
Najgorsze jest oczekiwanie.
No pizza już za chwileczkę będzie. Normalnie już by była na stole, ale chcieliśmy też mały taki wstęp zrobić, żeby też zaznajomić widzów z kołem, bo to jest pierwsza transmisja z kołem.
Czuję się jakoś szczególnie.
A chwileczkę będziemy, będziemy wąchać pizzę.
Znaczy lepiej nie.
A ja już czuję, ale lubię ten zapach. Zresztą nasz franczyzobiorca z Zamościa też kocha zapach naszej pizzy z wyzwania. Sam jest wielkim fanem. Czasami sobie coś tam spróbuje. Co nieco. Pozdrawiamy go oczywiście serdecznie, bo wiemy, że ogląda. Dobrze, mamy pizzę. Ja zaczynam odliczanie pięciu minut. Można porozdzielać, powachlować i za chwileczkę będziemy kręcić kołem.
To nie pachnie tak potwornie.
Ale w smaku jest. Jest naprawdę, jakby pan jadł żyletki. <laughs> Niestety mam doświadczenie, więc wiem, co mówię. Tutaj czat mimo wszystko dopinguje, więc jest nieźle.
Myślałem, że będzie mniejsze.
<laughs> A niektórzy mówią, że wygląda na y, transmisji na właściwie większą niż, niż jest w rzeczywistości.
To jeszcze chyba jest cienka dosyć.
Tak, ona jest na cięcie, więc tutaj czterdzieści pięć centymetrów, no swoje robi, mimo wszystko ja bym takiej pewnie nie zjadł całej, ale no dlatego też jest takie wyzwanie. Można wygrać tysiaka albo na klasiku tysiąc siedemset przy rekordzie.
Zobaczymy. No tak. Żeby to nie było za łatwo.
Pozdrawiamy pana Dawida. Ok, jak będzie pan miał chwilę, to można zakręcić kołem. Tylko prosilibyśmy o zakręcenie energicznie.
Dobrze. Ile jeszcze mam czasu na wachlowanie?
cztery minuty.
No, rączka mi się znowu zmęczyć.
Tutaj widzowie się czepiają o czapkę, ale to...
Mogę zdjąć, ale...
Komu to przeszkadza, no?
Przepraszam, ale...
<laughs> Nam to nie przeszkadza.
Chroni przed
Jeżeli ma, jeżeli ma pomóc, to czemu nie?
Ma pomóc. Daje siłę.
Pozdrowienia od D J-a Omleto.
O! Także pozdrawiam. Nasz dobry znajomy. Pozdrawiam też kuzyna Guntera z Niemczech.
Dokładnie. Pozdrawiamy również. Nie ma co się przejmować komentarzami na czacie, za samo przyjście i spróbowanie jest ogromny szacun. To prawda. Tak jak powtarzamy, no każdy może wyrazić swoją chęć i spróbować naszej pizzy, nie ma, nie będziemy nikogo dyskryminować z tego powodu. Bywali też tacy, którzy nie mieli doświadczenia, a mimo wszystko zjadali całą pizzę. Nie będzie ankiety z tego względu, że jest zarezerwowana na czat decyduje w tym formacie. Niestety YouTube ogranicza tylko na jedną ankietę, na jedną transmisję, a nie mamy innej możliwości, jak przeprowadzić głosowania na czacie, więc ankieta w formacie koła Al Forno niestety nie występuje.
No. Najbardziej mnie myślę przeraża to, że jest spora i nie wiem, czy dam radę na ilość. Na tyle ostrość.
Mhm. Mamy trzydzieści minut, więc można sobie troszkę odsapnąć.
Jakby
Mamy jeszcze dwie minuty i trzydzieści siedem sekund fazy wachlowania.
mimo wszystko nie wiem, czy nie jest najlepszą taktyką jeść jak najszybciej, żeby walnęło jak najpóźniej.
Żeby... Tak, bo to się rozkręca mimo wszystko.
No. Byle nie poszło w gardło. Wtedy jest najgorzej.
Yy, dobra. Mamy dwie minuty i siedemnaście sekund. Można zakręcić kołem.
No.
Pierwsze kręcenie. Co wylosujemy? A!
O, to udało się, tak.
No i mamy sos do pizzy. W takim razie, yy, jaki sos do pizzy by pan chciał?
Czosnkowy.
Czosnkowy. Dobrze, w takim razie poprosimy o sos czosnkowy.
Myślałem, że będę płakał, bo mnie z ostrości.
W takim razie pierwsze pole na naszym kole Al Forno to jest sos czosnkowy. Czemu mnie to nie dziwi? Podobno pomaga przy ostrości.
Gdzie był? Z czym? To jest jakiś śmietanowo-czosnkowy chyba to.
Tak, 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 tak.
To może dam radę.
Okej. W takim razie można go od razu też w całości wykorzystać.
A ile mam czasu wachlowania?
Minuta i dwadzieścia sekund.
No zaraz się posmaruję. No tak, nie czuję.
Kojot, na jakiego maila pisałeś wiadomość? Franczyza małpa pizzeria alforno kropka p l? Bo raczej yy, odpowiadamy tam dość szybko. Także jeżeli gdzieś tam nie odpowiedzieliśmy, to, to prosimy jeszcze raz o wiadomość.
Zwolnił wachlowanie. Dobra, sos. Tylko że jestem siwa.
Pierwsza pizza z wyzwania z sosem legalnym, bo w klasiku nie można używać sosu.
O!
Tak, dlatego jest tutaj właśnie jako pomoc. Mamy jeszcze trzydzieści pięć sekund i będziemy zaczynać. Jeżeli będzie Pan chciał ponownie zakręcić kołem, to proszę dać znać.
Dobrze.
Wiesz.
I czas się wtedy też nie zatrzymuje. I lecimy dalej.
Mhm.
Teraz nalajcie zje. <laughs> Jeżeli ma to pomóc, to, to nie ma dla nas problemu. Tutaj pan widzę dokładnie smaruje całą pizzę.
Oj tak.
Emocje sięgają zenitu, to prawda. Ok, mamy koniec czasu, więc ja zaczynam odliczanie trzydziestu minut.
O, spadło.
Życzę powodzenia i smacznego.
No, czuć zapach. Ostrości chyba.
To się jeszcze przekonamy. Postaram się po pierwszym kawałku zapytać, jak wrażenia. Jeżeli będzie pan w stanie, to będę chętny, żeby usłyszeć opinię.
Będę chomik chomikowemu będę pokazywał.
<laughs> Jasne. Tylko muszę sobie odpalić jakiś poradnik, bo niestety nie znam. A jak zakręci drugi raz, to są jakieś konsekwencje, bo to dobrowolny wybór kręcić drugi raz. Jeżeli chodzi o zasady kręcenia, pierwsze kręcenie jest obowiązkowe, jest darmowe i odbywa się w trakcie tych pięciu minut, jak pizza stygnie, jest faza wachlowania. Następne kręcenia są już dobrowolne, jeżeli ktoś chce zakręcić, może to zrobić w każdej chwili. Są cztery kręcenia, z czego każde odbiera sto złotych od nagrody, która widnieje na dole ekranu. Jest to tysiąc złotych bazowe i w zależności od tego, co się wylosuje albo ile jest kręceń, no to nagroda maleje bądź rośnie. Ten sos to wcale nie pomoże, szybciej się zapcha. No zobaczymy.
Nie, no to jest troszeczkę sosik.
Mamy minutę <laughs> piętnaście sekund za nami. Pizza już prawie posmarowana.
Spokojnie. Już kończę. Ale myślę, że ten...
Wszelkie zasady koła Al Forno i ogólnie wyzwania można znaleźć na stronie internetowej. Składaj tę pizzę na pół, potem na ćwiarę i do gęby dajesz całość szybko. Tutaj widzę jakaś taktyka.
Też tak myślałem, ale jest pocięta. Więc nie wiem, czy to tyle da.
Mhm.
Dobra, jeszcze reszta sosu da.
Raczej taka taktyka, że robią taką kanapkę, jest zdradliwa mimo wszystko.
One są pocięte, pocięte. Dobra.
To co, lecimy.
Tak.
Okej.
E, czy da radę to na cztery? W sumie?
Aż taka decyzja? Okej. Zobaczymy, czy się pan nie zapcha za bardzo, ale to... O kurczę! Aż tak robimy?
Kebaba mam teraz.
Kebaba dokładnie, jeszcze z sosem czosnkowym. Wygląda pięknie.
O, nie. Nie no, ciężko będzie to jeść.
No takiej metody jeszcze nie widzieliśmy.
Ewentualnie taki kawałeczek, no. No dobra.
Pan szpachlował sos czosnkowy, który udało mu się wygrać na naszym kole.
Tak myślałem. Ostra pizza do boju.
To jeszcze się rozkręci, także spokojnie. Ona jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Do boju mężny kawalerze. Pan Wyżyk jak zwykle.
Tutaj Yoda jest dumny, że jest taktyka przetestowana w boju.
Oj, chyba będzie ciężko jednak. Jak widzę tą ilość.
Mamy, mamy trzy minuty na timerze. Można się posiłkować kołem.
Oj.
Może jeden kawałek mniej wypadnie, tylko trzeba będzie go ściągnąć jakoś z tej kanapki.
Czkawki nie dopadło, to chyba koniec. Ojej.
Mamy dużo czasu, jeszcze mimo czkawki może mimo wszystko odpuścić. Proszę spróbować pooddychać.
Proszę podejść na tą skiernię i złożyć zamówienie, dobrze? Tak, tak, dziękuję.
Nie, nie dam rady.
Na pewno?
No.
Okej, w takim razie czekam na łyk. Dobrze, dziękujemy panu bardzo. Jak wrażenia? Bo teraz mogę już zapytać. Bardzo ostre?
Uh-huh.
Czy jest to najostrzejsza rzecz, jaką pan jadł?
Chyba tak.
Proszę uważać na oczy, mimo okularów. Dobrze, w takim razie dziękujemy panu bardzo i zachęcamy wszystkich oczywiście do zapisów i widzimy się na następnym wyzwaniu.
O kurde.
Do zobaczenia.